Jeśli chodzi teraz o, o, o modernizację wałów yy, nad Wartą, to więc yy, obserwując to, co się dzieje i, i, i te, że Warta niekiedy tutaj nam podnosi swój stan niebezpiecznie, no to czekamy na tę modernizację tych wałów, żeby Wojewódzki Zarząd Melioracji tę, tą modernizację przeprowadził. Mam nadzieję, że w tym roku rozpocznie się modernizacja wału od strony naszej szkoły, to jest technikum ekonomiczne. Myślę, że i budowa, która tam jest sali gimnastycznej i prawie przy każdym wysokim stanie wód pewne remonty musimy wykonywać w samej szkole, no to powoduje, że interesujemy się tym tematem mocno i naciskamy Wojewódzki Zarząd Melioracji, aby do tej modernizacji tego wału przystąpić. Po ostatnim spotkaniu i po przedstawieniu przez projektantów już uzgodnień ostatnich poprawek w dokumentacji, z tego co wiem, to Wojewódzki Zarząd Melioracji wystąpił o środki. Jeżeli te środki dostanie, no to w tym roku pewnie będzie przetarg i może uda się przystąpić do, do modernizacji tych wałów.
Tak, inwestycja jest przygotowana, wszystkie decyzje administracyjne są w posiadaniu inwestora. Teraz będziemy wnioskować o pieniądze z P R O W-u, z programu obszarów.
To znaczy, jaki, jaki jest to odcinek? On jest tutaj od koła, od ekonomika, tak?
Prawostronny rzeki Warty, odcinek od Koła do Konina. Tak to jest w nazwie i to jest właśnie od Ekonomika, od ulicy, tak? Aż tutaj do Patrzykowa.
I jakie tam będą y, zrobione w związku z tym prace? Jaki zakres?
To jest, ogólnie jest to nazwane jako modernizacja wału i prace w dużym stopniu będą polegały na y, odcięciu filtracji, tak, czyli wykonaniu przesłony filtracyjnej na odcinkach Gdzie ta filtracja następuje i to będzie przez zawicie ścianek szczelnych albo przez ułożenie materiału nieprzepuszczalnego typu bentomata.
Mhm. A jaki koszt jest przewidywany?
Koszt?
Tak.
No, wie pan co, że jestem przed przetargiem, za bardzo o kosztach bym nie chciał mówić.
Aha. Yy, natomiast, yy, a druga, to, że tak powiem, ta druga część wałów, yy, to je, czy o niej jest w ogóle coś mowa na tym etapie, czy jeszcze nie?
Druga część znaczy...
No, to po drugiej stronie rzeki.
Jaka? Lewa strona była modernizowana po powodzi w dziewięćdziesiątym siódmym roku i w tej chwili no, uznawane są te wały jako w miarę bezpieczne i są realizowane zadania o, o większym priorytecie tam, gdzie jest to bardziej potrzebne.
Aha. Aha.
Na razie, na razie nie mamy w planach.
I ten, ten odcinek też tu będzie robiony, to czyli tutaj przy ulicy Zamkowej, przy ulicy Miłosnej?
W ramach tego zadania, które pan na początku przywołał, czyli modernizacja prawostronnych wałów, ten odcinek wału nie będzie robiony.
Tak. Nie, w Kole to tu chyba ten odcinek był, no, przy tej ostatniej powodzi taki najbardziej newralgiczny. Tutaj były najbardziej, największe te akcje mieszkańców.
Tak, wie, wiemy, zostało to zgłoszone jako szkoda powodziowa i minister spraw wewnętrznych i administracji y, dał pieniądze na to, także y, jeżeli, jeżeli pogoda dopisze i pieniążki spłyną, to, to podejmiemy też ten odcinek do, do roboty.
Mhm.
Ale to już nie w ramach inwestycji planowej, tylko w ramach usuwania skutków powodzi i to są środki przeznaczone tylko na, na, na ten cel, tak?
Aha. Czyli jest szansa, że, że również i ten odcinek wałów będzie zrobiony, tak?
Jak najbardziej tak.
I to w tym roku jeszcze jest taka szansa, że mogłoby to być robione?
To jest kwestia pieniędzy i procedur, tak? Jeżeli procedury nam pozwolą, żeby te zadanie rozpocząć, to jak najbardziej rozpoczniemy.